No i wracamy z powrotem. Jesteśmy u nabrzeża, z którego właśnie tutaj z tego Iberziburike 2, z tego wypływaliśmy. I teraz udajemy się prawdopodobnie w głąb portu. Tam pewnie zawrócimy i przy tym nabrzeżu też zacumujemy w drodze powrotnej. Ale teraz możemy sfilmować, jak wygląda z pokładu statku brzeg, nabrzeże tutaj w Travemunde. Tu widzimy, jakby ktoś chciał kupić sobie skalisk, można kupić jacht, Moby Dick się nazywa. O, tu numer telefonu tam jest podany, że chętni mogą dzwonić i sobie kupić. O, tutaj podaję, o.
No ale to
Zarówno po prawej, jak i po lewej stronie u wejścia do portu jest zacumowana duża ilość jachtów różnego rodzaju. Są różne bandery. Tu widzimy bandera holenderska, niemiecka bandera przeważa, ale to się nie ma co dziwić, bo to jest port niemiecki. Ale widzimy też statki z różnych innych państw. Przejdziemy teraz na drugą burtę. Przepraszam bardzo. I tu na tamtej burcie będziemy filmować, jak wygląda tamto nabrzeże. Jest mniej ciekawe od tego po prawej stronie, ale można je też poglądać. Sorry. Tak wygląda nabrzeże w Travemunde. Tu po lewej stronie też jest taka marina żeglarska. Marina żeglarska to takie miejsce, gdzie mogą zacumować jachty, zaopatrzyć się w wodę, inne niezbędne do żeglugi produkty i artykuły, paliwo, wodę i tym podobne.
Teraz słabo będzie mnie pewnie słychać, ponieważ od dziobu nam tu wieje wiatr. Też znajdujemy się około 5-6 metrów nad powierzchnią wody. Na najwyższym pokładzie, który tutaj się znajduje. Będziemy oglądać dalej nabrzeże. Teraz po prawej stronie tam taka zielona wieża jest. To jest wieża tutejszego kościoła. Kościół jest protestancki. Tak to jest, że jeżeli mała kogut jest na wieży kościoła u góry, na szczycie, to jest kościół protestancki. Zresztą tutaj na terenie Travemünde, zresztą z landu Schleswig-Holstein, większość mieszkańców jest wyznania ewangelickiego, czyli protestantami są. Tu widzimy, to jest ta marina, która jest po lewej stronie. Rosenhof, to znaczy Pałac Różany, chyba jakiś hotel. To jest dla żeglarzy, dla innych osób, które tutaj przebywają. Rosenhof Brücke, czyli nabrzeże. Most. Tu, tak jak mówiłem, jachty. Widzimy jacht taki szybki, nowoczesny, z niemiecką banderą. Tu mamy z Hamburga. Captain America się nazywa jeden, drugi Hermel. Z tej strony, po prawej stronie pływa. Udaje się przez ten kanał wodny. A tu jest jego miejsce. Z przodu statek duży. Tutaj są liczne połączenia promowe z Danią, z Szwecją, Niderlandami, z Królewskim i portami niemieckimi również. Tu mamy ten prom właśnie, widzimy, załadowany samochodami. Już będzie ruszał, czeka na nasze przepłynięcie. Tu mamy też ciekawy mały jachcik, który się nazywa Baska. Ciekawe, czy to jest od polskiego Baśka, spolszczone, bardzo możliwe. Jest portem macierzystym Lubeka pod niemiecką banderą. Możliwe, że tak też nazwał go właściciel od polskiego imienia Baśka.
W głębi portu widzimy zacumowane kolejne statki. Są to, ten pierwszy to jest taki kontenerowiec, nie kontenerowiec, statek pasażersko-samochodowy, a z tyłu to jest chyba taki Stena Line, to będzie taki podobny, nie, T-Line jakiś, zobaczymy, co tam jest napisane. TT Line, to są takie statki jak Stena Line, tego typu, które wożą na przykład u nas z Gdyni do Karlskrony, czyli to jest i na pasażerskie, na przewozy do przewozów pasażerskich i też samochodowych. Podejrzewam, że zaraz nasza wycieczka się skończy, to będziemy zawracać. Tutaj widno, to jeszcze pokażę, jak to wygląda w głębi portu. To jest ta katedra, ten kościół, przepraszam, zapewne też wielu marynarzy modliło tu się o szczęśliwy powrót z rejsu. Tak to wygląda. I zaraz będziemy. Tu mamy jedną marinę, co się nazywa nazwa też widzimy Marina Baltica. Czyli Marina Bałtyka, Marina Bałtyka. Widzimy też taki ciekawy jacht, to się nazywa katamaran, jest po prostu dwukabinowy. To by było na tyle. A tu przepływamy obok statku takiego kontenerowca Sol Continent Line Armator o nazwie Antares, a pod nim jest jakaś inna Fin, numer jakiś tam był wcześniejszy, ale jak się nazywa, jest to statek typowy kontenerowiec. Z tyłu na rufą do nabrzeża, tam mogą wjechać różnego, pardon, nie jest kontenerowiec, tylko do przewozu samochodów. Tam można wjechać do niego z rufy, tam ma ładownię, ale tuż za nim stoi taki prom, taki coś w tym stylu, jak u nas mówiłem, pływając z Gdyni do Karlskrony.
Ej, Krzyku, powiedz mi, bo ten mi tłumaczył te krzyżyki, patrz, odwróć się tam z tyłu. To jest tam, mogą ten
To jest dokąd może nie, to jest znak, że jest ster strumieniowy i jeszcze, że do...
krzyżyk.
A co on mówi, że co to jest?
Ja go nie zrozumiałem.
Zanurzenie, to jest zanurzenie.
Nie, ale ten krzyżyk, to znaczy, że tam są turbiny, śruby, czy co?
Ten... Nie, nie, tam jest ster strumieniowy.
Czy tam... Aha, ster.
To już mamy po prawej burcie Nils Dacke. Niemiecka bandera. Znaczy niemiecka flaga teraz już nie, ale podejrzewam, tu jest... Proszę? No, Unii, to flaga Unii, jak właśnie założy Krzysztof, ale na burcie jest Nils Dacke Trelleborg. Trelleborg to jest w Danii. Nie, w Szwecji. I tu jest szwedzka bandera. Tam powiewa Zawsze jest tak, że na rufie będzie bandera statku, jaką jest zarejestrowany, a tutaj ta niemiecka to jest po prostu gdzie przebywa na terenie jakich terytorialnych. Nie wiem, kto to był Nils Dake, ale kiedyś można zobaczyć. Tu mamy nabrzeże do cumowania innych statków, promów. Także jak mówiłem, Travemunde jest to duży ośrodek, z którego pływa wiele promów do różnych państw położonych, portów nad Bałtykiem położonych. Teraz dokonujemy zwrotu i będziemy już płynęli w kierunku nabrzeża, z którego wypłynęliśmy. I widzimy nabrzeże, gdzie jest dużo ciężarowych samochodów zacumowanych, nie zacumowanych, zaparkowanych. A tu ten statek Nils Dake widziany od rufy. Statek nasz teraz wykonuje manewr zawracania. Jest to dość wąski kanał portowy, ale jak na statek to jest jeszcze w miarę do wykonania, dość szeroki. I podejrzewam, że teraz już będziemy się całkowicie zbliżać do brzegu, żeby zacumować. Czyli zostało nam jeszcze kilkanaście minut rejsu. No i dopływamy do nabrzeża. Słyszymy, wzrosła moc siłowni, silniki pracują na zwiększonych obrotach, ale to jest niezbędne przy wykonywaniu manewrów cumowania. Statek nie jest łatwo zahamować. Ten akurat to jeszcze prawie stanie w miejscu jak na statek, bo wymaga tylko kilkudziesięciu metrów do tego, ale takie ogromne statki o większej wyporności to potrzebują nawet kilkunastu, a niektóre kilkudziesięciu kilometrów na wyhamowanie, gdyż są to masy rzędu dziesiątek tysięcy ton. O, słyszymy. Tak wygląda też od rufy. Tutaj na nabrzeżu. O właśnie. A tutaj wychodząc już ze statku zobaczyliśmy, jakie sprzedaje pani bilety. O, widzimy właśnie, tak to wygląda. I żegnamy już tutaj to nabrzeże i idziemy dalej.